Siema, siema, tu HardeQ i dzisiaj nagrywam Battlelands. E, ostatnio e, mój poprzedni filmik trochę był nieco słaby, ale tym razem nagram coś bardziej lepszego niż tamten filmik. Słuchajcie, minęło miesiąc czasu, a nadal nic nie nagrywałem. Przepraszam za to. Ale postaram się najbardziej trochę co kilka dni nagrywać. Jeżeli napiszecie pod komentarzem hashtag pilot, to przypnę wam serducho. Ok, lecimy na solo i gramy. Czekajcie, zamknę sobie drzwi. Ok. Dobra, już zamknąłem. E, jeżeli zostawicie mi dziesięć łapek w górę, to, to może coś dla was zrobię tak miłego. A nawet jeszcze nie wiem co, ale niedługo wam powiem. Ej, co jest grane? Czemu ja, po, ja chciałem polecieć na ten? E, lagi. Fajnie. Niech mnie puszczą. Puścicie mnie? Co tak laguje? Przepraszam bardzo. Ja chciałem polecieć tam na ten. No i też tutaj dobre jest miejsce. Boże. Czemu laguje? Co jest? E, przepraszam bardzo. Proszę, proszę przestać. No, wreszcie. Ale musi się obniżyć. O, dobra, pięknie. Dobra. Dobra, lecimy. Eee... Napiszcie też w komentarzach, jaka jest wasza ulubiona postać w, w Battlelands, bo moja najlepsza to ta tutaj. Bardzo, bo to jest jedna z moich najlepszych. O kurczę, ale lagi, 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 lagi. Laguje jak nie wiem. Dobra, dobra, dobra. Cholera. Cholera. Nie mogę trafnąć. Ej, no co jest? Czemu nie mogłem trafnąć? Laguje mnie. Laguje mnie. Dobra. Tym razem błagam. Niech mnie nie laguje, no. I tyle.
Dobra, no to czekam. Napiszcie też w komentarzu, czy mam z jakimś kolegą nagrać, ale i też z głosem przede wszystkim, żeby wszyscy słyszeli. Też napiszcie w komentarzach. Okej, na razie trzy minuty. Jest spoko. Dobra, wreszcie. Wreszcie mi się przesunęło. E, dobra, weźmy... E, dobra, weźmy go. Okej, lecimy. Ale tym razem niech mi zaznaczy na ten. Na e, te miejsce, które ja zaznaczyłem wcześniej. Na przykład na ten. Na Dziki Zachód. O. Mm, Okej. Czekam. Na razie trzy minuty się nagrywa. Oj, wywaliło mnie. Dziwne. E, musi mi się najpierw włączyć? Okej. Teraz powinno zadziałać. Ej, to jest bardzo dziwne, bo jeszcze ten e, wywala mnie. Jeszcze przegrałem gierkę. Dziwne. Powinno teraz mi dobrze zadziałać. O, idealnie. Lecimy tu. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. No i pięknie. Tylko że trochę laguje, ale i tak jest dobrze. Lecimy. Mamy Skara, ale ja nie biorę na razie. Zobaczę, czy tutaj nie ma coś. A, tylko se, e, tylko cytar, czy biorę. E, no i biorę chyba lepiej Skara. Skara chyba jest bardziej lepszy niż te tutaj pukawki. Bo ja znam e, niektóre wszystkie bronie, ale nie wiem, czy wszystkie akurat. Znam niektóre akurat. Akurat. O, typek. Cyk. Cyk, cyk, cyk. Dobra, ja stąd uciekam. Ja stąd uciekam. Mam dziewięć tylko H P, a ja stąd uciekam. pięć minut. pięć minut mi się nagrywa. Cholera, muszę być gdzieś tutaj. Uciekam stąd. Uciekam. Uciekam stąd. Uciekam, muszę znaleźć leczenie. Dostała? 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 Kurczę lagi. Ale ja stąd uciekam. Szukam apteczki, gdzieś musi tu być. O, jest. O, jest. O nie, typek. Ajajaj, już było blisko. Dobra. I jeszcze może jedna giereczka.
Kurczę. Napiszcie też, jakie zrobiliście kile, bo raz mi się wydarzyło, że zrobiłem siedem kili albo pięć. Akurat. Akurat mi się... Dobra, okej. Okay. Zmienię se. I teraz wezmę... No nie wiem, no. Wybiorę jakąkolwiek. No to weźmy na przykład... A, weźmy go. Ten jest fajny. Dobra. To lecimy. Okej. Mm. Ja tylko wam jeszcze życzę wesołych świąt wielkanocnych i żebyście byli zdrowi przed koronawirusem akurat. Dobra, czekam. Uważajcie na tego niebezpiecznego koronawirusa. On jest bardzo zły. <laughs> Mm, dobra, czekamy. Okej, dobra. Okej. Ojej. Dobra. Okej. Okay. E, muszę zrobić cięcie. Przepraszam na chwilę. Okej, już jestem. E, biorę Uzi i lecę szybko, bo mamy jeszcze dostawę. E, okej. Nikogo nie ma. O nie, jest typek chociaż. Dobra, ja stąd uciekam. Biorę snajpę i uciekam stąd. Co? Ile tych typów jest tu? Dostał? Dostał? A, i typek mnie załatwił z tyłu. Dobra. Przepraszam za tatę. Mm, okej. Okej. Przepraszam jeszcze za siostrę, bo jeszcze słyszę je. Okej. Eee, dobra. Eee, akurat se... A, dobra. E, słuchajcie, no to... To, to tyle akurat. Jeżeli chcecie... O, jakiś typek akurat. E, jeżeli chcecie więcej odcinków z Battlelands, to zostawcie łapec... łapencję w górce, subskrypcję na moim kanale i napisać komentarz hashtag kapitan. Więc to tyle. Na razie. Cześć.